Dobra, podejście ciche, dzieła sztuki. Zobaczymy, jak to wyjdzie we dwóch, więc poziom bez czaszki dodatkowo. I wydaje mi się, że rozstawienie, czyli że kierowca najtańszy, co widać po samochodzie. Mamy kostiumy, więc EMP będzie grane, najtańsze bronie.
Side door.
Na pewno hakera wziął jakiegoś lepszego, ewentualnie normalnego, czyli tego 5%.
Okay, softly, softly, bro. Speak so little.
Dobra, docieramy już do kasyna.
It's friend. Circuits on any CCTV camera or metal detector it hits. They recover after a while, so as far as security is concerned, it was just a temporary outage.
Więc wchodzimy.
But to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun and get through before it recovers.
Dobra, ja już sobie od razu zamienię na zestawik. Okej, czyli nic nie trzeba.
That's it. Shorted. Quickly, get through.
Tylko tutaj trzeba iść.
Heads up. CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while.
Jednak nie. To jest po drugiej stronie.
Or go old school and time your run.
Więc tu sobie od razu już walimy kartą. Wchodzimy do środka i tam już wybijamy.
Open sesame.
Pyk, pyk jednego, pyk drugiego.
Never saw you coming.
I czekamy, aż ten teraz przejdzie.
No. Oh no! Oh shit!
Oh shit. Here we go again.
Heads up, CCTV ahead. The stun gun should disable the camera for a while.
Uratowałem to ledwo, ale uratowałem w każdym razie.
Go old school and time your run. We should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up. You can't shoot down many cameras. It's the kind of thing security tends to notice.
Bardziej on chce, żebym ja tutaj był tym, kto kieruje ten napad.
Only one way down from here, one step at a time. I need my inhaler just listening to you.
Więc dobrze.
Hey, before they go to the vault, today's takings are stored near where you are. It's up to you, but detour.
No idziemy od razu do skarbca.
It's a two-room system. One of you needs to hold the access button in the security room, the other runs through and grabs the cash. All right, that camera just went down.
Dobra, bierzemy już tu, walniemy sobie od razu w kamerę na zapas.
It'll be back online soon. And remember, if you bring down too many at the same time, they'll hit the alarm.
Okej.
Nice, straight through. Okay, here we are at last, the lower level. Naturally, it's heavily guarded. Remember, these people aren't idiots.
Pyk, pyk. Pyk.
You're so close. See that security checkpoint?
I pyk.
The man trap is just beyond it.
No i okej.
That's how we like it.
I idziemy.
See that? That's your man trap, so pay attention. You'll have to swipe both vault key cards simultaneously at separate control panel on the other side of that door.
I dobra, no i walniemy teraz kartą. Dobra. I teraz tutaj stara dobra sztuczka.
Break out the laser drill. Let's do this!
Czyli literka P i strzałka w prawo.
The lock mechanism should melt like butter. You just need to target the weak points.
A piszę mu też.
Don't
Jak ogarnie, to szybko to zrobi, jak nie, no to będzie sobie ciął. A, czyli nie ogarnie, o co chodzi. No to sobie poczekamy. O, jednak ogarnął.
Dobra, no to ja sobie idę tutaj od razu na prawo.
The art will need to be cut out of its frames. Shouldn't affect the value much.
Wejdź na obrazy.
Go! Good news.
Okej.
Seeing as we stayed under the radar, we have a little more time here. Now, your hacker can block the...
To ta sama sztuczka.
No? Okay, well, I'm mentioning it now.
I zabieramy. Dobra, pierwszy obraz wzięty. Skaczemy po drugi obrazek. Bierzemy drugi obrazek. Dobra. Ja od razu już tu biegnę sobie po A. Mam jednak podwójne drzwi. No i wychodzimy z zapasem czasowym praktycznie sięgającym minutę. Teraz ściągnam obraz, to około minuty będziemy wychodzić. Dobra, to biegiem. Skoku, skoku.
In and out undetected. <laughs> Who'd have thought it?
Przywalamy kartę.
The achievement on the console of life. And we are dark. Goggles on, everyone. Looks like they don't suspect a thing. So let's make the most of it. You did good down there. This is gonna be a nice little payday and a whole lot of smug satisfaction.
Dobra, ale już ich tu walnę. Tak czy siak.
<laughs>
Bo już jak tamtego waliłem, no to już uwalę ich, żeby alarm się nie włączył.
Listen up, we have bad news and good news.
I dobra, i biegniemy.
The bad news is they did a spot check on the vault, so they know it's been robbed. The good news is they have no idea who or how. <laughs> The cops are on their way, but you can still make it out undetected if you do exactly what I say.
I biegiem przed siebie.
If you're caught now, the shit really hits the fan.
Ja szczerze uważam, że akurat EMP nie jest aż tak potrzebne. I można się obejść bez EMP, przechodząc ten napad.
Generators will be online. Get out of sight.
W identycznym momencie wszystko robią.
You should avoid the bulk of the cops this way.
Dobra.
The only thing that matters is making it to your ride.
Biegniemy.
Remember, they know the vault's been hit, but they don't know who you are or where you are. They have patrols sweeping the whole place, and all the civilians have been evacuated.
Biegniemy do góry. I będzie szybka ucieczka.
So if they see you, they'll know it's you. So just stay out of their way, keep your cool, and get to the buyer.
Nawet elita siądzie.
The driver has the getaway car in position.
Tak naprawdę.
I've pinged you the GPS.
Blisko samochody.
Get to the buyer, don't bring the cops, and we're home free.
Co jeszcze to potwierdza.
Dobra, wsiadamy do samochodu. Opso, bodajże to są. Nie, lista Conio. Okej. Nie za fajne samochody. Ale no cóż, do helikoptera wystarczą. I przed siebie. Pyk. Wysiadamy. I biegiem. Też nie ma żadnej tutaj policji, więc też jest dobrze. Cały czas nas nie widzą, więc jeszcze lepiej. I teraz nas dopiero zauważą. I dobra. Teraz tutaj do góry. Dobra. Już jesteśmy na helikopterze. I odlatujemy. Gitara. Ciekawe, jaki czas będzie. Wydaje mi się, że będzie bardzo dobry. Normalnie speedrun. Jeszcze mamy ten cel pod mostem, więc no najszybszy punkt może to nie jest, ale jakkolwiek jakiś tam jest to punkt. Tam biegnie, lecimy. Już wiele, wiele nie zostało. Połowa drogi praktycznie przeleciana. I zaraz już docieramy sobie do kupca. Już zaraz za tą górką, chyba tylko zjechać w dół i będziemy pod mostem już. Dobra, pyk, pyk.
All right, you're good.
I lecimy.
Get to the buyer.
Pyk, w dół. I zaliczone. You are very fast. <laughs> Speedrun. <laughs> Normalnie speedrun. Zobaczmy. 267, 13,50. Nie najszybciej, ale jak tak czy siak jest ok.
No i, ale elita wbita. You are serious? <laughs> Speedrun. Normalnie, no kurde, speedrunning zrobiony. O, wczytało się w końcu. A. Ale niestety nie widać wszystkiego, co pobrał. Chwilę jeszcze poczekać, bo jest to taka jakby animacja. Bo wiecie, nie mogę się teraz stąd ruszyć, nie? A będę się mógł stąd ruszyć. Tak czy siak, no bardzo szybki run podejścia cichego w napadzie na kasyno to był. No bardzo szybko. Ale mogło być jeszcze szybciej. <laughs> Także to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.